Cześć, witajcie w domowym barze. Dziś skupimy się na klasycznym koktajlu Old Fashioned, ale w moim ulubionym wydaniu. Zapraszam do oglądania. Składniki Old Fashioned. Alkohol, cukier, woda i bitters to rdzeń najstarszych koktajli z początku dziewiętnastego wieku. Termin koktajl pojawił się w druku już w tysiąc osiemset szóstym roku. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku robiło się wersje wzbogacone, barmańskie Fancy i Improved Old Fashioned z dodatkami takimi jak absynt, curaçao czy maraschino. Spragnieni klasyki prosili więc o klasyczny Old Fashioned. Legendarna historia mówi o Pendennis Club w Louisville, gdzie w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku James E. Pepper miał spopularyzować ten koktajl. Pod koniec dziewiętnastego wieku przepis ustabilizował się. Old Fashioned zawierał bourbon lub żytnią whiskey, cukier, angosturę, odrobinę wody, lód i skórkę z cytrusa. Podawany był w niskiej szklance. Każdy ma swój ulubiony wariant Old Fashioned. W moim ulubionym wariancie zastąpiłem cukier syropem klonowym, który doskonale łączy się z aromatem whiskey. Teraz pokażę Wam, jak zrobić mój ulubiony wariant Old Fashioned. Do niskiej szklanki wrzucamy lód i wlewamy jeden dash Angostury Bitters, jeden dash Angostury Orange Bitters, siedem mililitrów syropu klonowego i sześćdziesiąt mililitrów bourbonu. Na koniec obieramy skórkę z pomarańczy lub cytryny i dekorujemy drinka. Ja lubię jeszcze podpalić skórkę, co podbija aromat koktajlu. Spróbujcie sami, dajcie znać w komentarzu, czy Wam smakowało. A na koniec subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Na zdrowie!